Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski i witam w kolejnym odcinku z najfajniejszej, najzajebistszej gry, w jaką sobie pykamy, czyli Shakes and Fidget. Jak widzicie, nowa aktualizacja nadchodzi, nadeszła, nadchodzi i oczywiście wraz z nią w piąteczek zaczynamy legendarny loch, tak więc zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka pod tym filmikiem, zostawcie dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, co sądzicie właśnie o tej nowej aktualizacji, co wam się podoba, co wam się nie podoba, co może wy byście jeszcze do tego dodali, bo bardzo jestem ciekawy waszego zdania. Tak więc oczywiście aktualizacja 15.0, jak dobrze pamiętam. Tak pokrótce, żeby nie zanudzać, żeby nie przedłużać, nie wydłużać, nie zadłużać. Tak więc pokrótce sobie o tym powiemy. Takie najważniejsze rzeczy z tej aktualizacji, czyli tak, podnieśli level. Tak, Playa Games podniesła, a co ja w ogóle dzisiaj wygaduję, podniesła maksymalny level do levela 800, tak więc tak, 800 level możemy sobie już w shakesiku wbić. No i też myślę, że to ma ze sobą powiązanie, takie dwa najistotniejsze elementy tej aktualizacji, to jest właśnie to i drugi istotny element to jest zwiększono maksymalny limit w kopalni złota, to jest bardzo fajne dla wyższych leveli, bardzo dobra informacja właśnie, tak więc raczej tutaj dla leveli myślę no 450, 500 plus, no ale fajnie, fajnie, że też właśnie nie zapominają o graczach, którzy są wytrwali, twardzi i tak pykają w to długo. Tak więc tutaj oczywiście pokażę Wam tu w twierdzy i tutaj ta kopalnia złota no będzie powiedzmy miała większą pojemność, nie będzie się tak szybko zapełniała na wyższych levelach. No, wraz z tą aktualizacją również jakieś tam drobne poprawki graficzne, i czy to w właśnie podziemiach, czy to w twierdzy, jakieś czerwone, będą jakieś czerwone komunikaty o braku danej, powiedzmy, danej rzeczy, tak więc to też jest fajne. Kolejna sprawa, teraz wreszcie nie będzie tego denerwującego w legendarnym lochu. Ci, co grali, no to wiedzą, że na przykład, nie wiem, jak zbieracie jakiś metal czy kryształek, to wpada wam to do ekwipunku, no a wiadomo, że w legendarnym lochu też często te itemki wam będą wypadały, no i musicie sobie wracać, wyłączać legendarny loch do zbrojowni i sobie tego używać. Teraz już to automatycznie, no wiadomo, tego nikt nie sprzedaje, tak więc teraz już to, czy to z legendarnego lochu, czy to z zadań, od razu automatycznie będzie to się tak jakby klikało użyj, tak? Tak więc to jest spoko, nie będzie nam śmieciło w ekwipunku. I w stajni już zauważyłem, zobaczcie sobie teraz w stajni, w waszych pupilkach, podświetlają tu się wszystkie. Ło, Ajgowski, ale ci się świecą. No to taki bajerek zrobili, że się teraz wszystkie podświetlają. O, tutaj zobaczcie sobie, wow, naprawdę fajnie. No i kolejna sprawa, taka podpowiedź dla nowicjuszy, że tak powiem, czyli klikacie sobie na przykład światło i widzicie, od razu wam się zaznacza jedzonko, pokarm, który <clears throat> dany pupil je.
Nie chcę być tutaj złośliwy, ale no moim zdaniem to jest całkowicie bezsensowne, tak? Mogli już animację, nie wiem, koła fortuny, <laughs> tak, z doktora Babubu zmienić, no bo to tak czy tak, no karmić się innym nie dało, no więc no proste to jest, że no dobra, nie będę się wypowiadał, fajnie, że coś wprowadzają, może powiem tak, fajnie, że coś wprowadzają, czyli macie tutaj w pupilkach podświetlenie, mega super, teraz na przykład jak zamkniecie oczy i będziecie na przykład przymrużać delikatnie, nie? To jak najeżdżacie, to lepiej widać, na który <laughs> najechaliście. No i oczywiście tutaj, gdybyście na przykład tak, o, jak na przykład sobie zrobię tak, to ja nie widzę teraz w ogóle pokarmu i jak tak na przykład uchylam sobie powolutku, nie, to tak średnio, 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 o, coś się świeci, nie? I teraz od razu widzę, że to ten truskaweczką <laughs> będziemy karmić sobie ogień. No to taka aktualizacja jeszcze mamy w naszych kochanych pupilkach. No ja nie mogę się doczekać tego legendarnego lochu. Mam nadzieję, że też widzieliście już zwiastun. Jak nie, to bardzo zachęcam. Oczywiście link do zwiastunu macie również w opisie tego filmiku. Też możecie napisać coś na jego temat, bo oczywiście u mnie na kanale będzie wjeżdżał taki mój własny zwiastun. No, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I jeszcze tak pod koniec takiego odcinka naszego informacyjnego wejdźmy sobie na pocztę. Oczywiście wszyscy dostali tą wiadomość i przeczytajmy, co ten nasz bulldog francuski albo mops, no chyba mops to jest, nam dzisiaj napisał 16 grudnia o godzinie 16, czyli legendarny loch się otworzy, a oczywiście będziemy mieć epickie szaleństwa tutaj, kocham to słowo, dlatego go używam. Mamy tak, wydarzenia szalone grzybowe żniwa, kocioł w kuźni dni diabelskich dusz, Boże święty, złote zbiory, wiedźmowy taniec, gromadzenie zjawiskowej zwierzyny, o to jest bardzo ważne dla was w tym momencie, na pewno na W60, żeby właśnie już teraz z tymi pupilkami napierniczyć, i sterylne sedesy. Tak więc no sporo, fajnie, będzie się działo, będzie się działo, a to zawsze nawet jak jest legendarny loch, no to przyjemniej się na pewno w tego shakesika gra, a teraz na pewno on będzie też związany ze świętami, tak więc no dla mnie mega, tak? Ja w ogóle uwielbiam legendarne lochy, chociaż wiem, że wtedy osioł do mnie puka 2 razy dziennie, tak? Ale tak czy tak uwielbiam to robić. Oczywiście będzie się trzeba przybierać, będzie mega, mega dużo nowych itemków, będą nowi wrogowie, nowi bossowie, tak więc warto sobie już tam grzybić troszeczkę i brać udział w konkursach Ajgowskiego, żeby na te lożki mieć. Pamiętajcie, że niedługo wstawimy, może jutro, jak mi się uda, wstawimy sobie odcineczek taki przypominający, jak najlepiej ten legendarny loch zrobić, żeby wydać jak najmniej grzybków, bo czasami naprawdę, no idąc tak na farta, jak to się mówi, można tych grzybków stracić co niemiara nawet na przejście jednego legendarnego lochu, a Warto sobie te itemki oczywiście pozbierać. No, nie każdy będzie miał możliwość zebrać sobie cały ekwipunek, ale myślę, że kilka przedmiotów Wam wpadnie dzięki oczywiście pomocy Ajgowskiego. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, mordki, że byliście dzisiaj w takim informacyjnym odcinku ze mną. Pamiętajcie napisać mi w komentarzu, co sądzicie o tej aktualizacji, co byście dodali, bo jestem bardzo, bardzo ciekawy waszego zdania, bo macie mega pomysły. Tak więc z miłą chęcią sobie poczytam. Widzimy się w następnym odcinku. Piona!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.